Czołem! To ja, wiecie kim jestem, jak nie to lepiej, wiadomo, i dla was, i dla mnie. Nieważne, koncentrujemy się dzisiaj na grze, którą będziemy wybebeszać. To jest Tzolk'in, kalendarz Majów. To jest podobno zarąbiaszcza gra z bardzo fajnym mechanizmem kółkowym, tam te koła zębate i tak dalej. Zaraz wszystko będziecie widzieć. Tzolk'in. Pudło wydane przez Rebel. Tutaj mamy tył, tak wygląda plansza. Zaraz to oczywiście będziemy widzieć dokładnie, jak to w środku wygląda. Pudło, no takie umiarkowanie ciężkie. Otwieramy. Z tym już składamy, to na razie się nie przyda. No i widać w środku jest całkiem pokaźny zbiór elementów dziwnych. Po kolei. Co tutaj mamy? Tutaj mamy drewienka. Kwadraciki, znaczy sześcianiki, walce, takie mniejsze walce. Drewienka, po prostu drewienka w różnych kolorach dla różnych graczy. Drewienka, markery, znaczniki, robotnicy, coś tam. Tutaj mamy... Zaraz do tego wrócimy, bo to nie na teraz. Tutaj mamy super element i już wam pokazuję, co to jest. Znaczy elementy. To są pierdzielone kryształowe czaszki. Skumajcie bazę. Widać? Nie wiem, czy widać. Coś tam widać. Kryształowe czaszki wykonane z niebieskiego, przeźroczystego plastiku. No proszę, tak się to prezentuje. Naprawdę bardzo fajny element, znaczy elementy, bardzo fajne komponenty dodające na pewno klimatu. Będziemy sobie te czaszki prawdopodobnie zbierać i tego typu historie dziwne. Takie elementy właśnie lubię w grze, dodające klimatu. Bo umówmy się, no tymi drewienkami można się przejeść, nie? No, wszędzie są. A takie czaszeczki zupełnie nie wszędzie. Właściwie tylko tu, tylko w Tzolk'in kalendarz Majów. Dobra, co mamy dalej? Kółeczka zębate. Ale to może też do tego wrócimy na koniec. To jest bardzo fajny mechanizm. Spróbujemy może sobie coś złożyć z tego. Odkładam na bok. Tu mamy co? Tu mamy elementy planszy. Już wraca ostrość, proszę bardzo. I tak, tu mamy to. Tu mamy to. Plansza jest do złożenia, nie jest yy, Cała rozkładana, tylko składa się jak puzzle, to z racji na to, że będziemy montować do niej te koła zębate i, i plansza nie lubiłaby się składać po prostu z tymi zamontowa- zamontowanymi kołami. Tutaj kolejny element planszy, proszę. Kolejny. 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 Tej instrukcji nie widać. I tu mamy elementy do wyciskania. Aha, no w ten sposób jest rozwiązane. To jest rozkładany taki temat. O, i tutaj mamy elementy do wyciskania. Wycisnę te na przykład. Zobaczymy, czy się elegancko wyciskają. No tak, bez problemu. No to akurat chyba wycisły mi się pomoce dla graczy albo coś. Dobra, to mamy tak. Tu mamy też elementy, jakieś płytki, różne takie tego typu historie. Tu mamy kolejne elementy do wyciskania, jakieś markery, znaczniki. Eee, no, tak to wygląda. O, instrukcja skryła się na samym dole. Już prezentuję. Tutaj mamy tekst jakiś. Może tak to zrobię. Tutaj mamy wykaz elementów, coś tam chyba jak złożyć planszę, tak. Tutaj mamy coś tam dalej. I coś tam dalej. No spora ta instrukcja, muszę przyznać. No, zdecydowanie. I dalej. I dalej. I dalej. I tak, no instrukcja, muszę przyznać, robi wrażenie. To jest ile? To jest szesnaście stron, więc trzeba przez to przebrnąć, na pewno, pewnie ze dwa razy nawet, bo wydaje się to być takie dosyć skomplikowane. Te wszystkie koła zębate, mnóstwo pól, całkiem konkretna ilość markerów, znaczników, jakichś wszelakich pionków, te czaszki do tego, coś tam. Dobra, spróbujemy sobie otworzyć to. Aha, gra nie ma wypraski i nie ma, z tego co widzę, przynajmniej nie znalazłem jeszcze, ale chyba nie, chyba nic nie ominąłem. Nie ma, nie ma czego? Nie ma woreczków strunowych. Dobrze, że gdzieś tam pozostawały z jakichś innych gier, bo inaczej byłby Lipton, no. Nie można robić takich rzeczy. To jest akurat poważny minus. Nie każdy se ma te woreczki, nie każdy tam zajmuje się woreczkami. Ja wiem, że to jest żaden problem sobie takie woreczki zorganizować. Niemniej nie interesuje mnie to, jeśli gra ma o tyle elementów, coś tam.
I to jest tylko jeden tam z trzech czy czterech arkuszy. No siłą rzeczy powinny być takie woreczki, no przecież bez jaj. Nikt tego nie będzie trzymał w pudełku, żeby to latało. No bez, bez jaj. Dobra, tutaj mamy kółka. To są kółka. I tu duże kółko. I tu jeszcze mamy co? Yy, mamy naklejeczki. To są naklejeczki na kółka. I dobra, teraz spróbuję zamontować to największe gdzieś tam w centralnym w centralnym punkcie planszy, czy tam w centralnym miejscu planszy. Tylko nie wiem, czy ja do tego nie potrzebuję instrukcji, żeby nie spieprzyć, nie? W którym to może być miejscu? Trochę tego dużo jest i tak naprawdę cała plansza po złożeniu, nie wiem, czy mi się uda teraz to pokazać, ale... No, o, tutaj składamy. Jest kawałek planszy, ale to jest akurat, to są jakieś tory punktacji. O, to osiemdziesiąt, tak to będzie tutaj jakoś szło. Czyli w centrum jest to największe pole. Tutaj dokładamy jeszcze to prowizorycznie na razie. O, tu jest to. I tu będzie to. Ok, wszystko wiem. Czyli to koło będziemy montować tutaj na tym składanym elemencie. I do tego będziemy potrzebować Będziemy potrzebować co? Będziemy potrzebować te małe pierdolniczki, które widzieliśmy wcześniej na samym początku. One służą do tego, żeby to, to przymocować właśnie. Więc wyciągamy jeden taki i jeden taki. Dobra, tutaj mamy. Wkładamy od spodu ten pierdolnik. O, proszę bardzo. Nakładamy na to koło i przytwierdzamy drugim pierdolnikiem. Hmm. O! Poszło. Obraca się, trzyma się sztywno, jest gitara. Dobra. Spróbujemy jeszcze kolejne przytwierdzić, tylko tutaj jest jedno większe i kilka mniejszych. I teraz jest pytanie, gdzie idzie większe? No moje chyba tutaj pójdzie to większe, tak. Wypychamy dziurkę.
Pobieramy pierdolniczki. No chodź tu. Dobra. I tak samo jak tamto zakładamy tutaj kółko. Tutaj jak widzicie są e, takie pola, na którym będziemy na którym będziemy umieszczać swoich tam pracowników. Ściskamy mocno, był pyk. Dobra, i tutaj jeszcze te naklejeczki pójdą, ale to zaraz. Wyciskamy kolejne, tym razem tutaj ten. Dobieramy pierdolniczki. Ciekawe jak to będzie działało. Tu dajemy ten mały. O. I zaciskamy. Poszło. I jak widzicie, tak to właśnie działa na planszy. Plansza się obraca, kalendarz się obraca. Razem z tym obraca się to koło. I tutaj jeszcze dookoła te koła też się będą obracać. Jeszcze może faktycznie spróbujmy je wszystkie spróbujmy je wszystkie wcisnąć tam. O. Tutaj dajemy ten element i wciskamy. O, tu mi pipczy, że w suszarce mi się bateria kończy, bo nagrywam dzisiaj suszarką, żeby było ciekawiej. Więc e, może, może przerwać w pewnej chwili. A jeśli przerwie, no to po prostu filmik będzie, skończy się takim suspensem, że nie wiadomo, czy to wszystko działa. No ale mam nadzieję, że działa. Z tego co widziałem, to działa. Dobra. Jest. I te elementy tutaj zostają na stałe już na tej planszy. Nic z nimi nie robimy. Aha, jeszcze jeden. Mhm.
Dobra. Ok, i planszę mamy zmontowaną. I teraz spróbujmy. Te elementy właściwie nie są nam potrzebne. Potrzebne nam są tylko te... Nie wiem, te któreś z tych. Teraz będzie problem, żeby to złożyć, cholera. No, to dokładamy, to pójdzie tutaj. Kółeczka nam zaskakują elegancko. I to jeszcze pójdzie tutaj. Musimy sobie ustawić teraz te kółeczka, żeby wszystko poszło. I sprawdźmy. Wszystko pięknie się kręci. Wszystko jest super. Gitara. No dobra, no i tak to wygląda. Tutaj umieszczamy sobie tych robotników. Oni będą z każdym obrotem zmieniać swoją pozycję. Będą nam przynosić coraz to nowe bonusy, coraz to inne. No, no i tak to wygląda. Dobra, raz, że mi się kończy bateria, dwa, że koniecznie muszę odwiedzić inne pomieszczenie w moim domu. Ja się z wami już teraz żegnam. Mam nadzieję, że fajnie się oglądało. Mam nadzieję, że kumacie, jak to mniej więcej wszystko w środku wygląda. Na razie to tyle. I co? I trzymajcie się, w razie co to o te giberesy też, a jak nie, to o te mogą być. Tam jak se zasubskrybujecie, to wiadomo, co się będzie działo. Wszystko. Dzięki wielkie za uwagę. Na razie, cześć.